Cześć! Dzisiaj chciałbym się skupić na tym, żebyśmy zobaczyli, w jak łatwy sposób możemy wymieniać jedną implementację na drugą. Do tego oczywiście znowu będziemy potrzebować prostej aplikacji, którą oprzemy na Springu i będziemy już mieli tutaj przygotowany serwis A i serwis B i serwis C, które znamy z poprzedniego odcinka. I teraz załóżmy, że mamy tylko w serwisie C jedną zależność do serwisu A i on tutaj będzie zwracał, powiedzmy, jakiś result, który będzie się równał temu, co zwróci nam serwis A. I oczywiście, aby sprawdzić, czy to wszystko działa, musimy sobie napisać odpowiedni test. My tutaj się znowu oprzemy o test integracyjny. Wstrzykniemy sobie serwis C i napiszemy test. Oczywiście te testy są pisane tylko po to, żeby je pisać, żebyśmy mieli weryfikację od tego, czy nasz program działa. Natomiast jeśli chodzi o dobre praktyki, to być może skupimy się na nich w następnych filmikach. Dobrze, uruchomimy nasz test i on powinien przejść, bo pamiętamy, że serwis A zwraca literkę A. No i teraz załóżmy, że nasz serwis C jednak powinien korzystać z serwisu B, który ma podobną implementację, w sensie podobną, taką samą metodę jak serwis A, ale musimy tutaj wykonać naprawdę dużą, dużą liczbę pracy, czyli no, dużą ilość pracy. Załóżmy, że tam byłoby więcej metod, z których musielibyśmy korzystać. No jak widać, faktycznie test tutaj w naszym przypadku nie przechodzi. Jeśli zmienimy to, tą asercję na literkę B, to test już przechodzi. I teraz w jak łatwy, w jaki sposób możemy, wykorzystując Springa, zamieniać tę implementację serwisu A na serwisu B bez zmiany implementacji w serwisie C. Możemy wyciągnąć interfejs z serwisu B, który będzie miał jedną metodę. I tutaj przy okazji można zastosować różne funkcje IntelliJ'a. W łatwy sposób teraz wyodrębniliśmy interfejs i nasz serwis A również musi zaimplementować ten nowy interfejs. Kolejną zmianą jest to, że w serwisie C musimy teraz zamiast serwisu B wykorzystać ten nowy interfejs return something, wygenerować konstruktor i skorzystać z return something w metodzie print. I teraz mamy tutaj taką informację, że mamy więcej niż jeden bean, który pasuje tutaj, żeby wstrzyknąć do return something, no bo dwa komponenty korzystają właśnie z tego, z tej, z tego interfejsu. Jak uruchomimy nasz kontekst, no to widzimy, że on nie wstanie, no bo mamy dwóch kandydatów do wstrzyknięcia go do serwisu C.
Jednym z pomysłów jest wykorzystanie adnotacji primary, która poinformuje Springa, że chcielibyśmy, żeby w takich konfliktach, w takich konfliktowych sytuacjach, żebyśmy wykorzystywali właśnie serwis B. I test przechodzi. Natomiast teraz w łatwy sposób możemy przejść do serwisu A i tutaj dodać primary po usunięciu go tej, tej adnotacji z serwisu B. Uruchomimy test i test powinien teraz nie przejść, no bo Spring w to miejsce wstrzyknie nam serwis A. Jak widać, łatwo, w łatwy sposób wymieniliśmy implementację, a serwis C nie uległ w ogóle zmianie. Nawet się nie dowiedział, że została zmieniona implementacja z serwisu A na serwis, z, przepraszam, z serwisu B na serwis A. No i to by było tyle. Jeśli mamy faktycznie jakieś zachowanie, które może być implementowane przez dwie klasy, to jest to dobry sposób na to, żeby w innym bycie wykorzystać właśnie ten interfejs, aby w łatwy sposób można podmieniać było instancję jednej klasy albo drugiej. I to by było na tyle dzisiaj. Także dzięki Ci wielkie za Twój czas i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie i cześć!